Straż Pożarna Aleksander Wojewódzki, Mielnicki Mirosław, kierowca dyżurujący, słucham. Tak. Chwila. Dwa. Tak, dobra. Dwa zastępy. Pożar budynku mieszkalnego. Tak. Osoby zagrożone. Dobra, już wysyłam. Dziękuję.
Dlaczego postanowiłem zostać strażakiem? Impulsem był mój szwagier, który zapisał się tutaj do straży.
Mój brat należał do młodzieżowej grupy pożarniczej tutaj. No i przyszłam go skontrolować, co on tutaj robi.
Ogólnie straż pożarna zawsze mi się podobała, od samego maleństwa, tak? Jak już można powiedzieć z zachowania takiego przedszkolnego, tak? Zawsze podobały mi się wozy strażackie.
Ja zawsze o tym marzyłem, widziałem, oglądałem chłopaków i samochody wyjeżdżające od nas.
To były moje ulubione zabawki, tak? W domu miałem też takie samochody, którymi się bardzo bawiłem.
No i tak jakoś koledzy mnie wciągnęli i wciągnęli do podziału bojowego od razu.
Na tą chwilę jestem dowódcą zastępu.
Na tą chwilę jestem dowódcą zastępu, jeżdżę z chłopakami do akcji, do zdarzeń, do pożarów, do wypadków.
Jestem prezesem jednostki, oczywiście i ratownikiem i kierowcą. Mam takie funkcje, które po prostu udało mi się zdobyć tutaj w tej straży.
Wyjeżdżając do jakichkolwiek zdarzeń, dowodzę całą grupą ludzi, która ze mną jedzie, tak?
Jeżeli jest dowódca już jakiś tutaj w straży, no to jestem ratownikiem.
Biorę czynny udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych, tak? A oprócz tego zajmuję się tutaj całą organizacją tej straży.
Takim przypadkiem pierwszym na pewno był wypadek na Adamowie, na drodze z Adamowa do Prawęcic, gdzie Citroen Berlingo prowadzony przez mężczyznę jadącego z targów w Poznaniu wjechał w Daewoo Tico, którym Daewoo Tico było prowadzone przez ojca, z boku na siedzeniu pasażera siedział jego syn. No, po dojeździe zajęliśmy się, że tak powiem, wycinaniem, uwalnianiem poszkodowanego z Citroena Berlingo. Samochód Tico leżał jakieś dobre 100 metrów od tego pojazdu. Stwierdziliśmy, że no z tego pojazdu już chyba nikt żywy tam nie mógł zostać. Po dojściu do tego samochodu musieliśmy przewrócić to auto, bo to auto zupełnie leżało w drodze, już nie na drodze, tylko poza drogą, w rowie, głęboko. Wyciągnęliśmy to auto. Proszę mi wierzyć, ja jeszcze tak auta zniszczonego nie widziałem. To było coś tragicznego, bo podaliśmy do PSK Zgierz, jeszcze wtedy nasz dowódca Krzysztof Makowski podał, że mamy jedną osobę <clears throat> poszkodowaną, która nie daje oznak życia. Zaczęliśmy wycinać, próbować wycinać to, co z tego człowieka zostało, bo przez bagażnik tego auta było widać tylko dwie dłonie tego mężczyzny. Tego mężczyzny w ogóle nie było widać, bo był sprasowany na równi z całym samochodem. No i kiedy wycinaliśmy to auto, dosłownie zauważyliśmy wgniecionego w fotel, a fotel pasażera, a to miejsce, gdzie jest pod nogami jego 10-letniego syna. Tego widoku nie zapomnę do dzisiaj. Pamiętam, że no wtedy mi się pierwszy raz zrobiło słabo, nogi mi się ugięły, bo kolega, już też świętej pamięci, nieżyjący nasz kolega, bardzo dobry strażak Krzysztof Gajda, własnymi rękoma, oczywiście w rękawiczkach, wyjmował magnetofon z jego twarzy.
Bycie strażakiem, wyjazd na każdą akcję jest zawsze niebezpieczny. Przypomina mi się taki, najbardziej mi utkwił w głowie wypadek młodego chłopaka, który po prostu został zmiażdżony przez auto ciężarowe, gdzie po prostu trzeba było gościa potem tego chłopaka wyciąć, tak? No i po prostu ten wygląd tej osoby, tak? Tego młodzieńca, no nie był przyjemny.
No bo to jest straszny widok, bo to widzi się taką osobę, która już nie ma żadnych funkcji życiowych, tak, nie odpowie nic, no nie możemy wiele zrobić, tak, no bo już ta osoba nie żyje, wygląda okropnie, no wiadomo, z wypadków drogowych przeważnie są te osoby zmasakrowane.
Dostaliśmy wezwanie wypadku samochodowego, wypadek osoby, ciężarówki z osobówką. No i wyjechaliśmy wtedy dwoma zastępami, tak? Zajechaliśmy na miejsce, co się okazało, droga była zablokowana, ponieważ ciężarówka leżała w poprzek drogi, przewrócona na bok. Auto osobowe było po prostu zmasakrowane. Osoby poszkodowanej, która była w środku, nie było praktycznie widać, bo wygięło ją do tyłu. No i po pierwszym momencie, jak żeśmy wyskoczyli tylko z tego naszego samochodu, dolecieliśmy do tej osobówki, no i okazało się, że po prostu no mamy wypadek bardzo poważny, śmiertelny, tak? Więc nawet nie było możliwości dojścia do tej osoby, bo była tak zmiażdżona, tak zakleszczona w tym samochodzie, że no nie miała żadnych szans przeżycia, tak?
No pali się mieszkanie, wiadomo, czy ktoś jest, wszyscy biegają, każdy robi zamęt, nie wiadomo, o co chodzi, jest to godzina druga, trzecia w nocy. My też wyrwani z jakiegoś tam snu dojeżdżamy na miejsce. My jako ratownicy jesteśmy zobligowani już do tego, że niestety no, wchodząc w taki ogień, czy zadymienie, czy pożar, zawsze szukamy osób poszkodowanych. Jest to dla nas tak, że pierwszą rzeczą, priorytetem naszym. Co się okazało, ja wchodząc do mieszkania z kolegą Robertem Mizerskim w aparatach oczywiście, próbując gasić, temperatura wtedy była przeogromna. Zresztą może pan sobie wyobrazić, że nad oknem mieszkania, które się paliło, na wysokości chyba 4 metrów przebiegał drut wysokiego napięcia.
Grubości gdzieś około 10 centymetrów. W pewnym momencie on się przepalił, wystrzelił. Ja mało nie ważę, Robert też nie waży, mało razem ze sprzętem, no około ponad 100 kilo. Odrzuciło nas na jakieś 15-20 metrów od tego okna. Pozbieraliśmy się, doszliśmy do tego, przydusiliśmy ten ogień. Temperatura w mieszkaniu była tak ogromna. W mieszkaniu wypaliło się wszystko, doszczętnie wszystko. Chodziliśmy z kolegą po ciałach tych dwóch ludzi, nie wiedząc, że chodzimy po ciałach, bo po prostu wszystko było zasypane. Dopiero po chwili, po miejscu przeszukania tego, po zagaszeniu, no odkryliśmy, że tam znajdują się dwa ciała zwęglone dwóch osób. To zostaje w pamięci.
Młoda dziewczyna dopiero zrobiła prawo jazdy, miała może z 19 lat, miesiąc miała to prawo jazdy, zderzyła się z tirem pod czołówka. Ta dziewczyna no, była zmasakrowana, była, no, po prostu miała dziurę w głowie tutaj. Strasznie, była nieprzytomna, strasznie taka spuchnięta, ta krew się też lała przecież, poduszka wystrzeliła, silnik, wszystko było już na wierzchu, zmasakrowane auto, tir tak samo. Ta dziewczyna żyje, mam z nią dalej kontakt. Wiadomo, no nie widzi na oko, no ale cieszę się, że przeżyła, może tak. Wiadomo, ja jestem kobietą, ja wszystkich rzeczy też nie robię, pomagam moim kolegom. Oni wycinają, bo są więksi, mają więcej siły, ja bardziej pod pierwszą pomoc.
Pojechaliśmy tam na miejsce zdarzenia. Na miejscu leżał Matiz przewrócony na dach, a na drzewie zawinęło się czterech młodych ludzi, z czego dwóch chłopaków zginęło na miejscu. Dwóch młodych chłopaków. Zupełnie niepotrzebna śmierć.
Najgroźniejszym takim wypadkiem samochodowym tutaj w naszym rejonie to było zderzenie auta osobowego też z tirem na trasie Aleksandrów-Zgierz, gdzie osoba prowadząca auto osobowe no, była masakrycznie zmiażdżona i bez głowy. Tak.
Miałem telefon w dłoni. Chłopaki prowadzili akcję, ja próbowałem się połączyć z rodziną mojego znajomego. Proszę mi wierzyć, nie potrafiłem wybrać numeru.
To był mój kolega, kierowca, zginął na miejscu. Pamiętam, wtedy był oparty o kierownicę, oczami skierowany właśnie w szybę i myśleliśmy, ja przynajmniej myślałam, że on żyje, ale niestety już za tą kierownicą zmarł na miejscu.
Osoba, którą żeśmy ratowali, wycinaliśmy ją z samochodu, była bardzo mocno zakleszczona, nogi miała bardzo mocno uwięzione, ciężko było się do niej dostać. Udało się ją po prostu wyjąć z tego samochodu i dopiero na drugi dzień się dowiedziałem, że to był mój kuzyn, tak?
Ja się uodporniłam może tak. Jestem silna psychicznie, mamy te szkolenia właśnie, które nas kształtują na takich ludzi, żebyśmy to mieli tą siłę w sobie, żeby nie pokazać. Dopiero po akcji wszystko puszcza, że tak powiem, tak? Można dopiero tą łzę wyronić z siebie, wszystko tak.
No cóż, no stało się, tak? No nie możemy brać sobie wszystkiego też do serca, trzeba być jakiś tam psychicznie troszeczkę takim odporniejszym.
Widoki ludzi, spalonych zwłok, nie będę o tym mówił, bo to zapada naprawdę głęboko gdzieś tam człowiekowi w myśli. Tak proszę mi wierzyć, że jak wracamy z takiego wypadku czy z takiego zdarzenia, to mógłby pan rzucić zapałkę i usłyszeć, jak ona spada na ziemię. Jest totalna grobowa cisza, każdy o tym myśli i ma jakieś takie własne przemyślenia.
Tak, pamiętam, jest to bardzo zabawna sytuacja. To był pożar stodoły w Prawięcicach. Pamiętam, że pojechałam, miałam bardzo, bardzo dużo stresu. Nie wiedziałam tak naprawdę, co się tam będzie działo, tak. I kolega, wtedy nie wiedziałam, że to był strażak z Państwowej Straży ze Zgierza, poprosił mnie, żebym przytrzymała mu węża z tyłu. A ja oczywiście nie wiedziałam, mówię, no sam sobie potrzymaj, tak? No bo nie wiedziałam, kto to jest. Dopiero kolega mnie poinformował, że to jest kolega ze Straży Państwowej ze Zgierza, no i powinnam mu pomóc, tak?
Mi się wydaje, że szacunek, którym darzą nas ludzie, choć nie zawsze, bo to ludzie są różni, tak? Więc różnie na to patrzą, każdy ma inne spostrzeżenia. Satysfakcja z tego, że coś się robi dobrego, że ludziom się pomaga.
Zaufanie ludzi, tak? Zaufanie ludzi i ta radość, że mogę komuś nieść pomoc. Bezinteresownie.
Pierwsza taka akcja to był właśnie pożar stodoły, ale potem był pożar śmietnika i miałam go ugasić. Wzięli drugi odcinek i zlali mnie do samych stóp tą wodą. Tak. No ale tak to nieraz sobie żartujemy, wiadomo, no tam pośmiejemy się, albo dziewczyna, bo dziewczyna to, tamto, no. Koledzy mam nadzieję, że się cieszą, tak? Bo w tej chwili jestem rodzynkiem.